Ministrze, od 2018 roku w Polsce prowadzony jest pilotaż Centrów Zdrowia Psychicznego, który miał być fundamentem psychiatrii środowiskowej. Bliżej pacjenta, szybciej, skuteczniej i taniej niż w modelu szpitalnym. Pilotaż ten kończy się 31 grudnia 2026 roku, a więc Ministerstwo Zdrowia powinno dziś dysponować pełną, rzetelną oceną jego efektów. Koszty pilotażu są bardzo duże, łącznie około 8 miliardów złotych, z czego 2 miliardy tylko w 2024 roku. Jednocześnie centra zdrowia psychicznego leczą mniej pacjentów niż tradycyjny system publiczny. W dniu 30 września 2025 roku zakończył pracę Zespół do spraw Zmian Systemowych w Centrum Zdrowia Psychicznego. Był to kolejny zespół w ramach trwającego pilotażu od 2018 roku, który próbował przygotować rekomendacje zmian systemowych. W związku z tym mam pytania. Czy ministerstwo posiada dane pozwalające realnie ocenić skuteczność pilotażu po 8 latach? Jeśli tak, to jakie konkretnie? Ile zespołów formalnie powołanych lub nieformalnych roboczych pracowało w celu przygotowania zakończenia pilotażu CZP oraz kto był członkiem tych zespołów? W kontekście ostatniego zespołu i jego raportu końcowego, czy Ministerstwo Zdrowia przeanalizowało zbieżności i rozbieżności proponowanych rozwiązań przez poprzednie zespoły? Jeśli poprzednie zespoły wypracowały raporty końcowe, czy Ministerstwo Zdrowia może je upublicznić? Oraz jeżeli tak, to jakie bariery spowodowały, że Ministerstwo Zdrowia nie wdraża proponowanych rozwiązań? I czy Ministerstwo Zdrowia ma świadomość barier mogących wystąpić aktualnie? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Na to pytanie odpowie podsekretarz stanu w Ministerstwie Zdrowia pani minister Katarzyna Kęcka. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Państwo Posłowie. Bardzo dziękuję za pytania dotyczące Centrów Zdrowia Psychicznego. Nie ukrywam, że jest to jeden z ważniejszych obszarów, którym przychodzi mi się zajmować w ministerstwie. Szanowni Państwo, aktualnie funkcjonuje 117 Centrów Zdrowia Psychicznego na terenie kraju. Obejmują swoją opiekę ponad 50% uprawnionych, czyli 50% kraju. Jeśli chodzi o pilotaż, i pan poseł słusznie zauważył, nie został on do tej pory opublikowany, natomiast jesteśmy w trakcie publikacji tego pilotażu. Nie dalej jak 2 tygodnie temu spotkałam się z członkami Rady do Spraw Zdrowia Psychicznego. W tej chwili pracujemy w takim trochę mniejszym zespole roboczym i do końca marca, ponieważ mamy już dane analizujące, do końca marca mamy harmonogram prac, który zakłada, że przedstawimy, w jaki sposób pilotaż może stać się częścią krajobrazu systemu ochrony zdrowia, więc chcemy go wprowadzić na stałe. W tej chwili kończymy analizować. Jedyną przeszkodą jest to, że do tej pory w pilotażu nie zostały zawarte wskaźniki jakościowe. To jest jedyna przeszkoda. Natomiast wszelkie dane ekonomiczne, wszelkie dane dotyczące opieki nad pacjentami, jak również dane pokazujące spadek, liczbę hospitalizacji, te dane już mamy, tymi danymi dysponujemy i w planie jest do końca marca przedstawić możliwość wprowadzenia go na stałe.
Pan poseł chce skorzystać z możliwości zadania pytania dodatkowego? Jeśli tak, to bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Pani Minister, no chciałem dopytać też o rzecz najważniejszą, czyli o to, co będzie po zakończeniu pilotażu. Jaki model Ministerstwo Zdrowia zamierza wdrożyć od 1 stycznia 2027 roku? Czy ten planowany model będzie tożsamy z testowanymi rozwiązaniami w pilotażu? Jeżeli dokonano modyfikacji tego modelu, to na podstawie jakich przesłanek i kto zarekomendował te modyfikacje i kto podjął decyzję? Innymi słowy, czy wydaliśmy ponad 8 miliardów na model, który może nie zostać wdrożony od 1 stycznia 2027 roku?
Bardzo proszę, pani minister Katarzyna Kęcka.
Panie pośle, tak jak powiedziałam przed chwilą, do końca marca zostanie wybrany docelowy model, do końca marca go przedstawimy i nie dalej jak wczoraj również odbyło się posiedzenie tego zespołu, więc pracujemy w porozumieniu ze środowiskiem, z konsultantami, z osobami, które są zarówno pracodawcami w centrach zdrowia psychicznego, jak i pracują na co dzień z pacjentami, którzy są objęci opieką Centrów Zdrowia Psychicznego. Także zapewniam pana, że do końca marca przedstawimy finalny model, który będzie funkcjonował od stycznia. Bardzo.